First of all, let me thank you for dealing with that personal matter. People will read something into anything these days. Experience has taught me that a man like you can be very loyal for the right price, but groups of men get greedy. A valued resource, an old Oriental gentleman I know, has been kept hostage by some South Americans in Aspatria. They're trying to extort additional funds from me, but I don't believe in renegotiation. A deal is a deal, so they'll not see a penny from me. Go and rescue my friend. Do whatever it takes.
Siemaneczko wam ludzie, z tej strony Rabbit i witam was serdecznie w kolejnym odcinku z GTA 3. No dobra, mamy tutaj samochód już tych Kolumbijczyków przygotowany. Przygotowałem go sobie wcześniej, zapisałem sobie grę. Budżet niezbyt duży, ale dobra, lecimy uratować starszego pana. Nie wiem za bardzo, o co chodzi. Nie wiem, jak go uratujemy. Czy mamy wjechać, bo są dwa typy uratowania. Albo wbijamy, robimy rozpierdol i spierdalamy, albo robimy akcję Sneaky Beaky. To znaczy, że będzie trzeba coś wymyślić. Na razie to trochę wygląda jak akcja Sneaky Beaky, no bo wjeżdżamy ich samochodem do ich bazy. No i są dwa typy. Albo mam wystrzelać wszystkich i po prostu zrobić sobie taką YOLO, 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 czyli wystrzeliwujemy wszystkich, mamy wyjebane. Albo ta druga opcja. Tylko że ta druga jest gorsza. Akcja Sneaky Beaky może się nie powieść. Wtedy będzie trzeba zrobić totalny rozpierdol. Na razie wjedźmy normalnie. Aha. Dobra, stary pan najprawdopodobniej znajduje się w jednym z garaży. Dobra, sobie zamknąłem bramę, bo mam fajny pomysł, jak ich wystrzelam. Pyk. Nie żyje. Pyk, ty też nie żyjesz. Pyk, ty też nie żyjesz. Pyk, ty też nie żyjesz i wjeżdżamy tam. Ziomuś. Spierdalam, spierdalam. No i co? No i rozpierdoliłem wszystkich. Znajduje się najprawdopodobniej w jednym z tych garaży. No i co w związku z tym? O, o. Ups. Zabiło ich tam, czy nie? Zabiło, dobra. Aha, czyli mam podchodzić do tego i sprawdzać sobie. Taki face check, że tak powiem.
Byłem dziwko mądrzejszy od ciebie. Ten też nie żyje. Zostały mi jeszcze 4. I 3 granaty. No w sumie. Z tych wszystko. Zginęli czy nie zginęli? To jest pytanie. Został tam jeszcze jeden. A nie, to jest ten starszy pan. Miałem farta, że go granat nie zabił. O shit! To nie było zgodne z planem. Że otworzy się ten. Dobra, wsiadaj, panie starszy pan. Czyli to była taka pół akcja Sneaky Big. Znaczy to nie była akcja Sneaky Biggie, ale no pół. Prawie, prawie Sneaky Biggie, no. Ważne, że jednak jest zrobiona i możemy kontynuować naszą grę. I to mnie cieszy, że tak powiem. Ale akcja z granatami właśnie dlatego lubię mieć granaty zawsze. Bo zobaczcie, musiałem się z nimi strzelać, rzucałem im tylko granata, no i ginęli. Ale miałem tam farta, że ten granat nie zabił tego pana. Bo by było słabo, ale jedziemy, zobaczymy, ile dostaniemy pieniędzy. <laughs> Zawsze, zawsze się sprzydadzą, bo naprawdę z moim tutaj budżetem nie jest za dobrze. Ale zobaczy się, nie? Także. Nie najgorzej. Też bardzo dobrze sobie rozkminiłem ze snajperką, bo ci tak stali, nie? No, nie trafi nas, ja wyciągam snajperkę, pum, nie ma typa, nie? I świetnie, świetnie. Kurde, zapomniałem, jak ten typek się nazywa, na D się nazywa. Dave go nazywa, może jakoś tak, Dany? No halo. Halo. Dobra, udało się. Dumnie kroczy, nie? No i 40 tysięcy, to mi się podoba. Dobra, lecimy do tego, do Reya, Ronego, nie wiem jak on się nazywa. Mniejsza z tym, lecimy do niego po misję. Nie gadaj, że oni są naprzeciwko siebie. To by było spoko w miarę. No są, tylko że do Reya jest trochę inna droga, ale przepierdolimy się tędy. I będziemy, świetnie. Pyk. No to wysiadamy. Nie mam zbyt dużo życia i to mnie martwi. Tutaj mam kamizelki. A akcje Reya są zazwyczaj, czy Ronego, nie wiem jak mu jest. Jak łowić ryby? Ryby? Chyba ryby.
I think my partner's a rat. We gotta shut him out permanently. He goes fishing out of his boat near the lighthouse on Portland Rock most nights. Steal a police boat. Make sure his backstabbing plans are sunk. I want him sleeping with the fishes, not eating them.
Okej, znowu misja z łodzią policyjną. No to będzie ciekawe. Nie lubię misji z łodziami policyjnymi. Ale spoko, postaramy się to jakoś zrobić inteligentnie, nie? Nieprawda, nieprawda. Dobra, nie chcę. Co chciałem powiedzieć? Myślę, że damy radę. Kto jak nie my, prawda? Którędy ja tam mam podjechać? Bo na tej minimapie dużo widać, dużo widać naprawdę. No fajnie, szkoda, że nie ma na przykład minimap. Tutaj jest ten port i tak dalej. Gdzieś z tamtej strony pewnie będę musiał podbić się sobie. Żeby było spoko. Witaj w Portland. No, dziękuję. Dziękuję za miłe przywitanie, my friend. O, nie! Coś czuję, że nie dojadę. Tak coś czuję, dobra. Kurczę, czekajcie. Przesunę sobie lekko myszkę, mi przeszkadza. No, teraz mogę jechać. Dobra, karetka tutaj przyjechała. Tędy się jakoś jechało chyba. Dobra, może nie tędy. Ale tędy też powinniśmy dojechać chyba. No, tędy też dojedziemy. Ty tu zejść z buta. O! Ho! Serduszko! Jak fajnie. To jakoś się powinno... Tamtędy, okej. Dobra. Serduszko. O, to serduszko mnie uratowało, że tak powiem. Bez tego serduszka byłoby słabo. Kurde. Nie wiem, jak tam wyjść, więc... Nie. To jak tam wyjechać, wyjść? Nie wiem, cokolwiek. Na pewno nie tak, jak ja teraz próbuję. No to mnie martwi, to mnie martwi. Że nie tak. Chyba coś musiałem przeoczyć, że tak powiem.
Aha. Tam jest dojazd z innej strony po prostu. Z tej strony się nie da. A no tak, bo tutaj jest to jest to miejsce, które my, że jak pamiętacie, to z tego miejsca właśnie przenosiliśmy się jakby do drugiego miasta. Poznaliśmy tą mapkę od Jakuzy i tak dalej, i tak dalej. Dobra, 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 lecimy. Może to będzie strzelać granatami, to by było fajne. Dobra, się kierować do latarni, ale dużo mi to mówi naprawdę. O, tak będzie lepiej sobie z nim strzelać w sumie. No, ciekawie, ciekawie. Dobra. Lećmy typa zajebmy. No dobra, dobra. O, widzę, że... Mam nadzieję, że się chyba... Co, on granatami rzuca? Aha! Wypłoszy ryby, no tak. Aha, tylko że on ucieka właśnie nie w tą stronę, co ja bym chciał. No nie fajnie, nie fajnie, ziomuś. Dobra, lecimy, lecimy. Z typem lecimy. Świetnie, jeszcze taranem typa, taranem. W ogóle on nie jest taki szybki, nie ma jakiegoś szybkiego statku, to... Dobra, ja się trochę oddalę, bo nie chcę wybuchnąć. O, o. Yeah! No problem, my friend. A ja sobie tutaj wylecę i nastanowię się do tego Drake'a, czy jak mu tam. Tak się parkuje w nowoczesnej w GTA, kurde, łódką policyjną.
Dokładnie, no i dobra, lecimy, zrobimy tę następną sobie misję. Bo w sumie to nam poszła aż za dobrze, że tak powiem. W ogóle te dwie misje mi poszły, nie zginąłem ani razu jeszcze dzisiaj. Nie na kamery. Więc nie jest najgorzej. Teraz drift. O 360. I. Będzie dobrze. No i tak mi się drą, kurde. Mam nadzieję, że tego nie słyszycie, ale nie. Ja słyszę strasznie, jak mi krzyczą. Więc mam wygłuszone słuchawki, żeby mi mikrofon nie łapał, bo muszę być blisko mikrofonu. I słyszę właśnie, znaczy ja słyszę, co się dzieje w grze, wszystko jest, tylko mam strasznie cicho. I słyszę przez to, co mi się dzieje za drzwiami w domu. No co nie jest zbyt miłe, ale dobra, jakoś sobie poradzimy. Dlatego nieraz się przycinam, bo aż słucham, co oni mówią, bo boję się, bo <laughs> myślę, że nieraz mówią na mój temat. I to nie jest nic miłego. Znaczy nie, że mówią coś niemiłego, ale że nie lubię, jak ktoś mówi na mój temat w nie mojej obecności. No chyba, że nie wiem, ja się z typem nie znam i koleś tak na przykład mój widz opowiada coś tam, mówi, a no ten Rabit nagrał chujowy materiał z tego GTA. Nie, chujowy jest, nie oglądaj go, nie. To dobra, nie znam typa, on też mnie nie zna na żywo, także ciężko, no, to takie coś rozumiem, bo jako, że wrzucam film na YouTube, to też wiąże się z krytyką, ale jeżeli wam się podobają moje filmy, to pamiętajcie o lajku zawsze, bo like to musi być, nie taka łapeczka w górę ofensywna musi być. No dobra, robimy. Zniszczenie Wakagashira.
Nothing drives down real estate prices like a good old-fashioned gang war, apart from an outbreak of plague, but that might be going too far in this case. I've noticed the Yakuza and the Colombians are far from friends. Let's capitalize on this business opportunity. I want you to kill the Yakuza Wakagashira, Kenji Kassan. Kenji is attending a meeting at the top of the multi-story car park in Newport. Get a cartel gang car and eliminate him. The Yakuza must blame the cartel for this declaration of war.
I musimy zabić tego typa, co nam dawał misję. I znowu muszę znaleźć ten samochód. Ja kurwa, no. Tak to zwykle jest, nie? Na szczęście wiem, jak on wygląda, wiem, gdzie go znaleźć, to chociaż tyle. No ale i tak muszę go szukać. On nie zawsze jeździ, to trzeba go znaleźć. Jak on jeździ i tak dalej, i tak dalej. Ja nawet nie wiem, gdzie jestem teraz, żeby w sumie tędy jakbym pojechał.
Dojadę, no, dobra. Ale Kenjiego mamy zabić, o kurde. Aż tak się sytuacje pokrzyżowały. Tego się nie spodziewałem, że będziemy musieli zabić kolesia, który nam wcześniej dawał zlecenia, bo on nam dawał zlecenia wcześniej. Także tego się nie spodziewałem. No w sumie w Newport nie wiem, czy nie można spotkać tego samochodu. Chyba można, na krańcu Newport. O, jak tam jest Newport i ten właśnie Fort Believe. Z tego co pamiętam. O, gdzieś tutaj też można by go spotkać. Na pewno można go... O, nie Fort Believe, tylko Fort Southon, jak tak? Fort. Dobra, no ci już do mnie strzelają, już wiedzą, że jestem tu. O, był. Dobra, dobra, ziomuś. Świetnie. Ty ziomuś, dawaj mi ten samochód. Dobra. Kurwa, wyjebali mnie z niego. Serio? No nie, i zginę. I zginę, ja tu zginę. O shit, tu jest rzeka. Chociaż może ich jakoś wyroluję. Wsiadaj do samochodu. Jezu, udało się. No kurwa mać! No nie. Na pewno już zginę. No, musiałem zginąć. Shit, i straciłem bronię. Że tak powiem, niepomyślnie to się stało, nie po mojej myśli. No ale dobra, myślę, że jeszcze damy radę zrobić tę misję. Jakby się postarać tutaj zaraz znaleźć, bo to jest to miejsce akurat blisko tego, blisko Fort coś tam, Fort Southon. Także może zrobimy tą misję jeszcze. Jak nie, to troszkę się przedłuży odcinek, bo naprawdę chcę tę misję zrobić, bo myślę, że nie będzie jakaś długa, dobra 5-6 minut. No chyba, że znowu, jak znowu zginę, no to będzie słabo, ale mam nadzieję, że nie zginę. Bo muszę ten samochód teraz znaleźć. Wcześniej mi się udało jakimś fartem go znaleźć. Ale teraz będzie ciężko, także zobaczymy. Myślałem, że już to ten już hamuje, żeby go w miarę... O, już go tam widzę. Ja go już tam chyba widzę. To jest chyba ten. Chociaż nie, to nie jest ten. Tamten ma takie jakby wzmocnienia z tyłu. Na tym rejonie gdzieś będzie ich samochód. Oni często tutaj będą do mnie strzelać właśnie. No ale tego samochodu nie widzę. Houston. O, widzę, ja już go widzę. Ja już go widzę, ja już go widzę. Dobra, dobra. Dobra.
Dobra, dobra. Lecimy, bo ci tam coś tam była, bo Polska gra z rywalem w siatkówkę. Bodajże przegrywa 2-0, no i ja. No i tak to się dzieje. Dobra, mamy samochód. Jeszcze tylko podskoczyć na szybkiego do Ammunition i będzie dobrze. Będzie dobrze i damy radę zrobić jeszcze ten odcinek. Ammunition jest tutaj. Ja już zapamiętam, <laughs> pamiętam, gdzie jest to Ammunition. W sumie bardzo dobre odniesienie mam. Kurwa. Czemu mnie dwie gonią? No, wbiłem do Ammunition na szybkiego. Kupię, co mam kupić. Dobra, muszę jeszcze podskoczyć tam, gdzie Kenji mieszka. Kenji, którego mamy zabić. Wziąć tą tam gwiazdkę policyjną, żeby mnie policja nie goniła. O kur... To będzie ciężkie, bo policja nie będzie chcieli zniszczyć ten samochód, ale myślę, że nie jest tak ważne, żeby ten samochód, ważne, żeby tym samochodem dojechać po prostu. Także dam radę, dam radę. No. Będzie 22-3 minuty, ale tak jak mówiłem. Kurwa mać, jebana policja! Do chuja wafla, no dobra, no dobra, no będziemy musieli zrobić to w następnym odcinku, niestety. Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie lajknąć tego filmiku, zasubskrybować kanału, możecie również skomentować. Dzięki wam wielkie za oglądanie. Na razie.
Hold up.